A jak już tak jestem przy tym planowaniu przyszłego roku, no to nie będę zarzucał rzeczami, których nie będziesz widział, czyli jakieś systemy wewnętrzne, organizacja pracy zespołu i tak dalej. Z takich ciekawszych rzeczy na przyszły rok, o właśnie tutaj ta jedna z takich rzeczy, my planujemy jeszcze więcej robić wideo i to różnego typu. I właśnie przyszedł mi nowy aparat, nowa kamera. My siedzimy w firmie w systemie Canona, to jest nasz czwarty aparat i pierwszy pełnoklatkowy, który nagrywa w pełni w 4K na całym sensorze. To jest coś, czego nam brakowało i właśnie uzupełniłem tutaj arsenał <laughs> nasz audio, wideo o tą nową sztukę. Więc w przyszłym roku raczej spodziewajcie się, że będzie więcej filmów na YouTubie, więcej shortsów czy tiktoków. No może też, chociaż ta końcówka roku była dosyć obfita w tego typu treści, ale pracuję też nad systemami, żeby to przyspieszać, ułatwiać i żeby skupiać się na tworzeniu treści, a nie na montażu czy na publikacji, więc możecie się spodziewać, że będzie tego całkiem sporo od nas w przyszłym roku.